Się z tej strony kłania. Jeszcze na tej przedniej tutaj kamerce właśnie jestem na etapie, jak widzicie, tutaj nagrywania kolejnego materiału o Raptorze R1 w najnowszym wydaniu. Tutaj mamy ten model właśnie obok mnie. Kamerka zainstalowana, także kończymy tutaj sobie trasę. Przełączymy się na kamerkę tą przednią. O, tak jak widzicie, mnie nie będziecie oglądać. Ładnie się nawet, powiem szczerze, komponuje to urządzonko teraz w tym słońcu, w tej kolorystyce. Mamy trochę zieleni, trochę szarości. Tutaj ten miedziany, żółtawy kolor naprawdę zwraca na siebie uwagę. No, dzisiaj taki dzień, że pewno też nikt nie siedzi na telefonie, tylko każdy jedzie gdzieś. Także ja też sobie właśnie wyjechałem, żeby dla Was zrobić ten materiał. No i zobaczymy. Poczekamy chwilkę, może się ktoś odezwie. A tymczasem znikam po prostu już tutaj z kamerki. Tutaj zakończam nagrywanie i przechodzimy tylko sobie po prostu do kontynuacji na live'ie. O, kamerka wyłączona, kończy nagrywanie. Stop recording. Już się robi pomału ciepło, więc ona będzie się troszkę nagrywać. Możemy sobie ją spokojnie wyłączyć. Insta360 X trójeczka. Bardzo fajna kamerka, jestem z niej zadowolony. Te wszystkie przejścia, nie przejścia, to właśnie jej zasługa. O, jest futeralik elegancko zamknięty, uchwycik, mikrofonik DJI-a też możemy sobie wyłączyć. Zostawimy go na bluzie. No i co? Poczekamy sobie chwilkę. Jest taka piękna pogoda. Macie ludzi pełno. To akurat w naszym takim okolicznym rejonie, nie powiem, że turystycznym. Kiedyś to żyło troszkę więcej turystyką. Mamy taki sobie sztuczny zalewik, plaża. Wody ostatnio było tyle, że po prostu nie szło wejść na pomost. Teraz podejrzewam, że już troszkę tej wody brakło. No ale nie o tym, ale nie o tym. No nic, jeszcze chwilkę poczekamy, jeśli się przydarzą jakieś informacje, jakieś pytania, pojawią się jakieś osoby, których interesuje ten model, to jeszcze sobie coś tutaj podyskutujemy, pociągniemy, korzystając z tej pogody. Nie wiem, o, słyszycie, że tu jakiś tam dźwięk jest. Można by się pobawić, po prostu wypróbować, co by tu gdzieś prysnąć, w którym miejscu, nie za daleko, żeby to jednocześnie było sztywne, ale nie robiło tego dźwięku. Ale tak jak wspominałem wcześniej, jeśli nie potrzebujecie ten rączek składać, chociaż to jest też atut tego urządzenia, to jak to się mówi, no troszkę dziwne, żeby nie korzystać z czegoś, co mamy i za co <laughs> zapłaciliśmy, mówiąc tak po prostu kolokwialnie. Więc o, teraz jest w całej okazałości pozycja, widzicie, jaka pozycja, troszkę tył jest opuszczony, a możemy sobie jeszcze zwrócić uwagę, jak tutaj, czy tutaj mamy jakieś ślady, no są jakieś minimalne ślady, czyli widać, że ten amortyzator nam tutaj no nie robi zbyt dużego ruchu. O, tutaj będą bardziej widoczne. Zobaczcie, jest taki ślad, do którego miejsca ten amortyzator się przemieszcza, przesuwa w momencie po prostu mojej jazdy, mojego nacisku. O, witam, witam pierwszego widza. A już nam uciekł, już nam uciekł. Już. <laughs>